Dzień dobry Państwu, mamy środę 12 dzień lutego, czyli za 2 dni walentynki. Słuchają Państwo PB Brief, porannego podcastu prosto z newsroomu Pulsu Biznesu, a w nim Michał Fijoł wraca do steru linii lotniczych LOT po kontrowersyjnym odwołaniu. Dziś na agendzie CPI, wystąpienie prezesa Fed i wyniki Orange Polska. Zajmiemy się również tym, czy jest możliwy, obiecany przez premiera w poniedziałek, tańszy prąd. Ja nazywam się Marcin Dobrowolski i zapraszam Państwa na program. To jest podcast PB Brief. Prosto z redakcji Pulsu Biznesu dla przedsiębiorców i inwestorów. Codziennie, od poniedziałku do piątku, najciekawsze tematy i najważniejsze informacje, od których warto zacząć dzień. Zaczynamy od spraw kadrowych, no bo one działają jak dobra kawa. Michał Fijoł ponownie obejmie stanowisko prezesa Polskich Linii Lotniczych LOT. Po wcześniejszym odwołaniu i przeprowadzonym konkursie. Menedżer związany z firmą przez 8 ostatnich lat. Kierował nią od czerwca 2023 roku, ale stracił stanowisko w listopadzie po zmianach nadzoru właścicielskiego nad LOT-em. Jego odwołanie budziło kontrowersje i było postrzegane jako efekt walki politycznej. Wsparcie związków zawodowych i dobre wyniki finansowe firmy przyczyniły się do jego szybkiego powrotu. Zachowanie Ministerstwa Aktywów Państwowych będzie teraz papierkiem lakmusowym tego postępowania rekrutacyjnego. Obecnie trwa jeszcze rekrutacja na stanowisko członka zarządu do spraw finansowych oraz prezesa Państwowej Grupy Lotniczej. A teraz spójrzmy na rynki. Bo dziś o godzinie 14:30 polskiego czasu, a więc na godzinę przed otwarciem handlu na nowojorskich giełdach, poznamy kluczowe w tym tygodniu dane. Styczniową zmianę cen produktów konsumpcyjnych i usług w USA. Ekonomiści ankietowani przez agencję Reutera spodziewają się wzrostu indeksu CPI o 0,3% w stosunku do odczytu z grudnia. Amerykanie przedstawią również zmianę sprzedaży detalicznej w pierwszym miesiącu tego roku. A o 16:00 rozpocznie się wystąpienie prezesa Fed przed Komisją do Spraw Usług Finansowych Izby Reprezentantów, na którym przedstawi półroczny raport na temat polityki monetarnej. Wczoraj zeznawał przed Senatem, przypomnę. A wyniki za czwarty kwartał ubiegłego roku opublikuje Orange Polska. A swoją drogą pamiętają Państwo Telekomunikację Polską? TEPSE? Wśród zagranicznych spółek składających raporty finansowe są dziś m.in. Cisco, Alibaba, Robinhood i Reddit. Ale wróćmy jeszcze na chwilę do telekomunikacji po mężu Orange, bowiem inwestor Wojtek na łamach Pulsu Biznesu rozważa ulokowanie wolnej gotówki właśnie w akcjach Orange Polska jako bezpieczną przechowalnię kapitału. Spółka ma stabilny kurs, wypłaca coraz wyższą dywidendę i otrzymuje pozytywne rekomendacje analityków. Wzrost kursu do 9 zł mógłby przynieść 10 do 13% zysku, a stopa dywidendy przy obecnej cenie wynosi około 6%. Mimo to branża telekomunikacyjna zmaga się z dużą konkurencją, niskimi cenami usług i wysokimi kosztami inwestycji, w tym planowaną aukcją pasma 5G. Dodatkowym ryzykiem jest możliwy powrót restrykcji dotyczących chińskiego sprzętu telekomunikacyjnego.
Dziś spółka opublikuje wyniki, które mogą pomóc w podjęciu ostatecznej decyzji, a korzystając z okazji przypominam, że dziś o 12:00 nowy odcinek podcastu Inwestor Wojtek, w którym nasz wirtualny redakcyjny kolega głosem Stanisława Borawskiego z Pulsu Biznesu zastanawia się nad tym, kto zarobi na pokoju w Ukrainie. A już za chwilę z Kamilą Wajszczuk, dziennikarką Pulsu Biznesu, zajmiemy się tematem obietnicy premiera Donalda Tuska obniżenia ceny prądu. Zapraszam serdecznie.
Dołącz do wyjątkowej społeczności słuchaczy i czytelników Pulsu Biznesu. Subskrybuj nasz kanał, wyraź swoją opinię w komentarzu i udostępnij w mediach społecznościowych.
Strategia gospodarcza przedstawiona przez premiera Donalda Tuska i ministra Andrzeja Domańskiego w poniedziałek na giełdzie papierów wartościowych zasługuje na rozwinięcie zwłaszcza tych kluczowych elementów. Jednym z nich, o których mówił premier, to tańsza energia. Czy to jest w ogóle możliwe i jak to osiągnąć? O tym porozmawiam z Kamilą Wajszczuk, dziennikarką Pulsu Biznesu. Dzień dobry, Kamilo.
Dzień dobry.
Tania energia. Kiedy słyszysz takie hasło, to myślisz sobie, że to jest bardziej chwyt wyborczy, czy jednak coś, co jest w zasięgu ręki dla polskich odbiorców?
Już kampania prezydencka udowodniła, że to jest oczywiście temat dobry pod kątem wyborców, natomiast nie jest tak, że rząd nic nie może w tej sprawie zrobić, tylko trudno wskazać takie jedno konkretne działanie, które by sprawiło, że nie wiem, za rok, za 5 lat energia będzie o ileś tańsza.
To zastanówmy się na początek może, dlaczego prąd jest tak drogi? Co składa się na cenę prądu w Polsce?
To jest akurat dosyć skomplikowana kwestia, bo tutaj mamy w przypadku konwencjonalnych elektrowni koszt paliwa, mamy koszt ich utrzymania, mamy koszt utrzymania sieci i mamy też na przykład taką rzecz jak opłata mocowa, która jest związana też z gotowością elektrowni do dostarczania energii w odpowiednim momencie. Jeżeli chodzi o też inwestycje spółek energetycznych są w jakiś sposób dyskontowane w cenie energii.
A jeżeli chodzi o same typy elektrowni, to z jakiego źródła prąd jest obecnie najtańszy?
Wydaje mi się, że najtańszy jest jednak z odnawialnych źródeł energii, właśnie dlatego, że tam nie ma kosztu paliwa. Natomiast nie ma takich danych w tej chwili, żebyśmy mogli powiedzieć na podstawie polskiego rynku, że prąd z wiatraków kosztował tyle, a prąd z węgla tyle. Bardzo trudno jest zbudować taki schemat, tak jak się czasami publikuje takie grafiki z kanistrami dotyczące ceny benzyny. I tam jest wyraźnie, że tyle wynosi opłata paliwowa, tyle wynosi cena ropy i tak dalej. W przypadku energii elektrycznej jest to dużo trudniejsze, ponieważ spółki nie ujawniają tych danych. I też jakby w każdej godzinie ten miks może być inny, więc w jednej godzinie może być 50% z węgla w polskim systemie, a w drugiej godzinie może być 70%, więc też trudno jest tak policzyć jednoznacznie, że koszt paliwa to jest, nie wiem, na przykład 30% ceny energii, którą płaci odbiorca.
Tutaj nie mamy takiej możliwości.
A co z elektrownią atomową, czy jądrową elektrownią? O niej się mówiło jako takim sposobie dojścia do tańszej energii. To jest takie magiczne słowo, ale też coraz częściej w analizach ekonomistów widzę taką przestrogę, żebyśmy się przypadkiem nie nastawiali na tanią energię z atomu, bo ona może być no wcale nie tańsza, oby nie była droższa.
Rzeczywiście mówi się, jest takie powszechne przekonanie, że o ile budowa elektrowni atomowej jest droga, to później energia z niej jest tania. I myślę, że w dużej mierze to przekonanie wynika z tego, jak niewielką ilość fizycznie paliwa się zużywa w elektrowni jądrowej. Rzeczywiście to są jakby, jeżeli przeliczyć na tony węgla, no to są jakieś ułamki zupełne. Natomiast jaki jest problem właśnie z elektrownią jądrową? Taki, że trzeba ją zbudować i ten koszt finansuje częściowo państwo według tego obecnego modelu na pierwszą elektrownię jądrową w Polsce. A drugi problem jest taki, że planowany jest tak zwany kontrakt różnicowy. Czyli dzisiaj już ustalono jakąś cenę energii, którą państwo będzie gwarantowało operatorowi pierwszej elektrowni jądrowej. I jeżeli cena rynkowa będzie niższa, to państwo będzie tą różnicę dopłacać.
Teraz już ustalono, czy my wiemy, jaka to jest cena?
Nie, nie wiemy. To jest Myślę, że tak, bo jest zgłoszenie do Komisji Europejskiej.
Ale ona jest już ustalona.
Chociaż no, nie wiemy, nie znamy szczegółów tego kontraktu, tak? Nie planowanego kontraktu.
Jasne. A ona będzie ujawniona, czy nie?
Natomiast nie wiem tego, szczerze mówiąc. Natomiast to, co Polska zgłosiła do Komisji Europejskiej, to jest propozycja kontraktu różnicowego na 60 lat.
Wow. No to widzą Państwo perspektywę, zwłaszcza biorąc pod uwagę to, że sama elektrownia powstanie pewnie nie wcześniej niż za 10 lat.
Tak.
Do tego dochodzą jeszcze koszty, jak rozumiem, utylizacji tego paliwa, które jednak się zużywa, może w takich homeopatycznych wielkościach, ale jednak jest zużywane i musi być gdzieś później składowane i to jest też, podejrzewam, koszmarnie drogie, bo wciąż nie wynaleziono jakiegoś zupełnie bezpiecznego pomysłu.
Musi być składowane.
No dobrze, no to może jednak OZE, skoro to jest źródło energii, w którym nie płacimy za paliwo, nie płacimy na szczęście jeszcze za słońce czy za wiatr, to może w ten sposób można tani prąd zapewnić.
Do pewnego stopnia tak. Natomiast z OZE jest problem taki, że nie zawsze będzie produkować prąd. Czyli nie zawsze będzie odpowiednio dobrze wiało, nie zawsze będzie świeciło słońce. I na ten moment, kiedy nie działa OZE, potrzebna jest jakaś forma tak zwanego bilansowania. Jest potrzebna jakaś forma albo wytwarzania energii, albo magazynowania, żeby dostarczać ją do sieci w czasie, kiedy wiatraki i panele fotowoltaiczne nie produkują prądu. I to jest kwestia właśnie kosztu utrzymania tych mocy, czy to magazynowych, czy gazowych, bo w Polsce Mówi się właśnie o elektrowniach gazowych jako tych bilansujących OZE docelowo.
Czy widzisz jakiś realny sposób na to, aby móc obniżyć rachunki Polaków i polskich firm również za energię elektryczną?
Myślę, że to jest właśnie szereg jakichś działań. To będzie i budowa kolejnych mocy odnawialnych źródeł energii, w ogóle kolejnych mocy, tak? Bo w tej chwili to grozi nam w ogóle luka mocy wytwórczych w energetyce, bo będziemy wyłączać elektrownie węglowe. Nie tylko dlatego, że przechodzimy transformację energetyczną, ale też dlatego, że one są po prostu stare. Więc konieczna jest budowa nowych mocy, konieczna jest modernizacja sieci dystrybucyjnych i przesyłowych energii elektrycznej, ale też myślę, że konieczne są inwestycje w efektywność energetyczną, bo jak mówi stara maksyma, najtańsza energia to ta, której nie zużyliśmy, więc im mniej będziemy jej zużywać, tym nasze rachunki będą niższe.
A my, proszę Państwa, nie nastawiamy się na to, że rachunki za prąd znacząco nam spadną. Co więcej, wszystko wskazuje na to, że raczej będą rosły nawet po zbudowaniu elektrowni jądrowej. Bardzo dziękuję za rozmowę. Kamila Wajszczuk była moim gościem.
Dziękuję.
To był PB Brief, codzienny przegląd najważniejszych tematów prosto z redakcji Pulsu Biznesu. Czekamy na Twoje komentarze w mediach społecznościowych oraz pod adresem podcast@pb.pl.